Przepiękne pejzaże barwami się mienią i tęczą kolorów tak sławią przyrodę, a chmury wieczorem się w słońcu czerwienią, wieszcząc pomyślną pogodę. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Czarowne pejzaże łąk, lasów, gaików, błyszczące w przeróżnych odcieniach zieleni, radują umysły i serca rolników, wszystko barwami się mieni. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Przemiłe pejzaże traw, roślin i kwiatów, utkanych w ogromne, czarowne dywany, to miejsce pszczół, muszek, motyli i ptaków, przez nie jest Bóg uwielbiany. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Urocze pejzaże z widokiem gór, lasów, harmonią, spokojem turystów czarują, należną cześć dają i Panu wszechczasów ludzi barwami ujmują. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Przecudne pejzaże o rannej gdzieś porze, słońcem wschodzącym gdzieś ponad polami, śpiewają radośnie pieśń Tobie, o Boże, niesie się pieśń nad łąkami. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości.
Złociste pejzaże polskiej jesieni radują umysły i serca wokoło. Złotymi barwami krajobraz się mieni, robi się wszędzie wesoło. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Urocze i miłe wieczorne pejzaże spowite mgłą lekką tuż ponad łąkami zwiastują już ciszę, budzą nocne straże, niebo rozbłyska gwiazdami. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości. Wielbimy Cię, Boże, za dzieło zbawienia, za cuda wspaniałe Bożej Opatrzności. Składamy radosny dziś hymn dziękczynienia, cześć Panu wielkiemu i Bogu miłości.